Ksiądz profesor Michał Heller to wielki uczony, ale jednocześnie absolwent Wydziału Filozofii naszej uczelni. Bardzo się cieszymy, że dzisiaj mogliśmy wręczyć odznaczenie w imieniu całego wydziału, a także całej naszej społeczności. To wyraz naszego szacunku i uznania wobec osiągnięć księdza profesora.
Jest to odznaczenie, które dzisiaj otrzymałem, nosi w tytule Gratae Memoriae, wdzięcznej pamięci. I to należy chyba rozumieć w ten sposób, że uczelnia pamięta o swoich absolwentach, ale ja bym wolał to odwrócić, że absolwenci powinni pamiętać o wdzięczności względem swojej uczelni, no bo cała ta moja naukowa przygoda właśnie zaczęła się tutaj. Tutaj byłem formowany i to, co potem nastąpiło, było jakąś logiczną konsekwencją i dlatego za to należy się wdzięczność i dlatego to odznaczenie Gratae Memoriae, ja to tak interpretuję i jestem za to właśnie wdzięczny. Uniwersytety są potrzebne światu, bo myślenie jest częścią ludzkiej natury. Jeżeli człowiek kiedyś przestanie myśleć, to znaczy, że przestał być człowiekiem. Uniwersytety narodziły się w chrześcijańskiej Europie. Przedtem chyba też coś w rodzaju uniwersytetów w starożytności, bo było dlatego, że była Platońska Akademia, było Likeon Arystotelesa, potem była Szkoła Aleksandryjska. To były potężne, bardzo potężne ośrodki myśli i z tego się potem chyba jakoś po przekształceniach rozmaitych wykluła idea uniwersytetu. Jest też idea uniwersytetu katolickiego, bo Kościół ma też tą misję w świecie dążenia do prawdy. I dzisiaj ja sobie nie wyobrażam dążenia do prawdy w jakiejś izolacji od światowej nauki. Nauka to jest jednak wielki organizm międzynarodowy i uniwersytety są w ten organizm włączone. Jeżeli by się od tego izolowały, to umrą. I dlatego sądzę, że nawet kierunek rozwoju uniwersytetów w przyszłości to jest, zresztą jesteśmy tego świadkami, rodzą się całe sieci takie porozumień między uniwersytetami, systemy wymiany studentów i tak dalej. To jest absolutnie niezbędne. No i KUL to konsekwentnie realizuje. Jeżeli porównam Katolicki Uniwersytet z czasów, kiedy ja studiowałem tutaj, lata 60. zeszłego stulecia, to było wszystko robione przez państwo komunistyczne, żeby ten uniwersytet odizolować od reszty świata. No i był potężny wysiłek wtedy robiony, żeby ten mur izolacji przełamać. No dzisiaj to wygląda całkowicie inaczej. Żyjemy zupełnie w innych czasach. Oddychamy pełną piersią i czy się to komuś podoba, czy nie, to powinniśmy za to być ogromnie wdzięczni. Ja pamiętam te czasy, kiedy tu studiowałem, kiedy zdobycie książki zagranicznej to było coś zupełnie nieosiągalnego. Natomiast w tej chwili to jedno kliknięcie i ta książka przychodzi w ciągu kilku sekund na mój komputer. Także to się zupełnie inaczej tę naukę uprawia i właśnie to się tutaj czuje.